Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Kiedy szukamy jakichś rzeczy, które możemy nabyć dla hodowców, dla osób związanych ze sportem gołębiarskim, idealna okazja nam się trafi zawsze w sklepie dla hodowców kropka p l, tutaj w Krosinie. Między innymi spośród wszelkich zestawów, które tutaj mają przygotowane, są też przygotowane w tym roku takie zestawy firmy Pigeon Vitality. Są to zestawy, które już wcześniej się z jednym z nich, o tutaj tym na pierwszym spot-, planie spotykaliśmy, natomiast teraz chcemy powiedzieć o innych jeszcze rzeczach, które tutaj koledzy ze sklepu dla hodowców kropka p l w Krosinie ufundowali. Proszę bardzo.
Dzień dobry, witamy serdecznie wszystkich kolegów hodowców. Tak jak Krzysztof wspomniał, przygotowaliśmy fajny zestaw naszym zdaniem teraz na okres, powiedzmy, gdzie trzeba utrzymać gołębie w zdrowiu.
Witam serdecznie też.
To jest zestaw Pigeon Vitality składający się z dwóch podstawowych produktów, to jest antyfungal i improver. To są dwa sztandarowe produkty. Może ta puszeczka wydaje się taka, taka nie, nie, nieznacząca, ale dawkowanie tego produktu to jest wydajne jest bardzo, bo to jest jeden gram na dwa litry wody.
Jest wydajna. I tutaj jest jeszcze powiedzmy sto dwadzieścia pięć gramów, czyli dużo, dużo możemy wykorzystać tego.
I tutaj już jest sto dwadzieścia pięć gramów, nie? Także można dużo wykorzystać, bardzo fajnie działa, ceniony przez hodowców i, i bardzo chętnie kupowany. Cena tego zestawu to jest dwieście czterdzieści złotych i od nas, koledzy, dostajecie gratisowo tabletki Ecolistop, to jest sto tabletek, tak jest, i, i Broncho Plus.
To jest sto tabletek, widzę. I wpłynie ten następny, tak? I Broncho Plus sto mililitrów.
To jest środek, to jest środek na, na przeciwko grzybom. Wartość tego gratisu to jest dwieście złotych, sto dwadzieścia.
Ale też powiedzmy, że to jest porównywalne prawie z ceną całego zestawu, bo zestaw, zestaw, a zestaw kosztuje dwieście czterdzieści złotych, czyli za dwieście złotych jeszcze zyskamy sobie.
No tak, dokładnie, tak jest. To, to dorzucam od siebie. dwieście czterdzieści złotych. Z wysyłką gratis oczywiście.
Dobrze, to mamy już, tak, bo to jest powyżej dwustu złotych, jak wszystko w tym sklepie.
Wysyłeczka gratis jest w tym momencie. Fajnie.
I kolejny zestaw, który mamy, to jest standardowy ten, sztandar, standardowy, przepraszam,
To jest, to jest, tak, to jest stan, standardowy. On jest tutaj, powiedzmy, składa się, znowu mamy tutaj Improver Antyfungal, bo to podstawa, tak jest.
z pięciu, czyli te same dwa produkty, co tu były.
Ale dodatkowo mamy Tricolistop.
Mhm. To jest też opakowanie sto gramów. Tamte miały po sto dwadzieścia pięć, ten ma Tricolistop, jest proszek, ma sto dwadzieścia pięć, sto gramów.
I to jest, to jest sto gramów. To jest bardzo, bardzo e, fajny środek.
Tak?
On, jeśli go kupujemy osobno, jest dosyć drogi, ale w tym zestawie dość fajnie to, to ekonomicznie wychodzi.
Wychodzi tanio.
Do, bo dodatkowo mamy do tego zestawu jeszcze dwa razy Broncho.
Broncho. I też dwa opakowania po sto mililitrów.
Także mamy tak, dwa opakowania po sto mililitrów. No i praktycznie mamy tutaj pakiet, jeśli chodzi o utrzymanie zdrowia, no to tutaj za bardzo nie ma jakichś już produktów y, sensu dokupować, powiedzmy, nie?
Będziemy nic kombinować, tylko po prostu na bazie tych produktów.
Tak, jeśli ktoś stosuje, powiedzmy, tutaj produkty Pigeon Vitality, to ma taki zestaw zapewniony, powiedzmy, teraz na ten okres taki i rozpłodowy, no i utrzymania ogólnie gołębi w zdrowiu, nie?
Ale tutaj mamy...
Oczywiście cała gama jest dostępna również u nas na stronie innych, innych produktów.
Mhm, tu ja pokażę właśnie, o tutaj mamy też inne produkty tej firmy.
Tak.
Jakby ktoś chciał dokupić, bo Tutaj akurat nie ma tego problemu z darmową wysyłką, bo powyżej dwustu złotych jest wszystko, czyli darmowy koszt wysyłki będzie.
Oczywiście, to, to nie...
Natomiast tutaj mamy też jeszcze taką ciekawostkę w tych dwóch opakowaniach, takie saszetki. To jest nowość, tak?
To jest, to znaczy to nie jest nowość, to jest dostępny produkt u nas, on yy, nie był dostępny, w tej chwili już jest dostępny.
Może nie tyle nowość, tylko taki... Bo to jest to samo, co jest w tych po prostu tutaj opakowaniach, tych pojemniczkach, natomiast tutaj mamy saszetki.
Tak.
Może wyjmijmy jedno i pokażmy, tylko nie pomylcie.
To jest też yy, Improver, Improver antyfungal.
Bo tu jest właśnie to
Cena, cena tych produktów jest taka sama.
opakowanie, właśnie cztery saszetki po pięćdziesiąt gramów. O.
cztery razy po pięćdziesiąt gram, czyli w, w, cała, całe opakowanie to jest sto siedemdziesiąt złotych, jeśli kupujemy cztery saszetki, ale jest możliwość zakupu pojedynczej.
Kupienia jednej.
Jeśli by koledzy chcieli sobie sprawdzić, jak te produkty działają, bo ktoś nie używał, albo mają mniejszą hodowlę, albo gdzieś stosują raz tam na jakiś czas, nie, nie, nie tak powiedzmy regularnie, a chcą tam powiedzmy w ciągu roku sobie ten produkt zastosować kilka razy, no to otwieramy taką saszetkę i wiadomo, że te trzy mamy zamknięte hermetycznie, nie?
Albo mają mniejszą hodowlę po prostu. Mhm.
Jest to jakieś ułatwienie.
Albo w kilku można kupić nawet. O.
Można w kilku kupić i na...
Wtedy nie ma problemu, jak tu byśmy kupili, musimy sobie rozsypywać, ważyć jak prawie narkotyki. Biały proszek. A tutaj natomiast będziemy mieli gotową saszetkę.
Tak.
Tylko trzeba jeszcze powiedzieć, o, trzeba uważać, bo te saszetki nie mają poza numerem seryjnym chyba żadnego napisu. Trzeba dobrze oznaczyć to sobie.
Tak, tak, tak. Numer, numer, numer ten jest tylko numer seryjny produktu. Tutaj jeśli byśmy kupili pojedynczą saszetkę, to tak, to, to w ten sposób wygląda, ale numer seryjny jest tutaj, także czego zawsze można do tego dojść, nie ma problemu.
To są mazakiem trzeba jakimś opisać. To w razie czego też by nawet szło dojść. Czyli takie mamy, takie mamy, że tak powiem, od firmy Pigeon Vitality tutaj towary, które możemy rozważyć przy zakupie tutaj prezentów na ten, tego choinkę, gwiazdkę, jak tam kto uważa.
Oczywiście, zachęcamy. Tak, zachęcamy tutaj kolegów, bo y, mamy bardzo dużo fajnych opinii na temat tych produktów i mówię, te, te mniejsze opakowania, saszetka czterdzieści pięć złotych, no to już jest też troszeczkę przystępne, przystępniej, jeśli chodzi o, o zasobność portfela, no bo wiadomo, że tutaj mamy sto dwadzieścia pięć gram, powiedzmy ta cena jest proporcjonalnie wyższa, nie?
Mhm. Ale też nie każdy po, po, potrzebuje takiej ilości.
Nie każdy potrzebuje oczywiście.
Także bardzo zachęcamy do zakupu i rozważenia tego jako prezent dla czy męża, żony, w każdym razie dla hodowcy.
Czy, czy dla, prezent dla gołębi na przykład.
Kolegi może, albo, albo dla siebie, no właśnie. Także na razie dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dobry lot.
Wszystkiego dobrego, dobry lot.